Dzień dobry. Cześć. Co słychać? Dzień dobry. Miło cię widzieć. I ciebie. I was też. Cześć. Hej. Dzień dobry. Jak się miewasz? Dzień dobry. Cześć. Biggleton! Zawsze cieszy mnie widok mieszkańców Biggleton. Jest bizneswoman Frankie. A tu profesor Millie. Widzę też sprzedawcę Yusufa. Listonoszka Ewa zajęta od rana. Tak jak Austin, złota rączka. Kwiaciarka Miley jest gotowa na przyjęcie klientów. Kwiaciarka Miley poprawi humor wam. Jej hiacynt róża albo tulipan. Uśmiechu blask rozjaśni twarz. Kwiaciarka Miley, jej moc już znasz.
Dzień dobry, czy mogę kupić kwiatka? Poproszę tego różowego. Piękny jest.
Wspaniały wybór.
Proszę bardzo, Holly.
Jest bardzo ładny.
Ile płacę? <laughs>
Em, dwa funty.
Um.
Dziękuję, trzymaj. Pa, pa!
Juhu, ale piękny kwiatek. <laughs>
Świetnie, Miley. Kolejny zadowolony klient. Hmm, a co się dzieje w Domu Kultury? O, Momo pewnie prowadzi zajęcia sportowe. Biega i nie wie, co to stop. Biegnie, skacze i hop, hop, hop. Skok, skok, bieg, bieg, hop, hop, hop. Bo Momo nie wie, co to stop. To dosyć dziwne. Momo stoi jak zamurowana.
Nie ruszaj się.
A, teraz rozumiem. Momo pozuje, a artystka Khadija rysuje jej portret. No tak, musi stać w bezruchu.
Nie kichaj.
O, psi!
Ups, na zdrowie.
Jeszcze chwilka.
Momo chyba nie wytrzyma zbyt długo bez ruchu. Rysuj szybciej, Khadijo.
Już gotowe.
Kolejne arcydzieło naszej artystki.
Podoba mi się.
Mnie też.
A witam. A któż to? W Biggleton pojawiła się nieznajoma. Widzę flagę Francji. Czyżby przyjechała do Biggleton aż stamtąd? Wspaniale! Bardzo uważnie wpatruje się w swoją mapę, żeby odnaleźć właściwą drogę. Ciekawe, dokąd idzie. Ups. Pewnie wcale nie chodziło jej o przystanek. Uważaj na drabinę. Uff. Brawo za czujność, Lois. Lepiej, żeby drabina nie stała nikomu na drodze. Momo znowu w ruchu. Coś mi mówi, że przygotowuje się do prowadzenia zajęć sportowych.
W porządku. Teraz hula hop. Najpierw sama spróbuję.
Uczestników czeka mnóstwo sportowych atrakcji.
Idealnie.
Jest i nieznajoma z Francji.
Jestem Momo.
Bonjour. Je m'appelle Sofia.
Przeczuwam drobne problemy.
Czym mogę pomóc?
Sofia mówi tylko po francusku, a Momo tylko po polsku.
Chodzi ci o pajacyki?
To dobry pomysł. Mogą spróbować rozmawiać przy użyciu gestów.
Tak? Przeszkody. Można przez nie przebiec.
Momo myśli, że Sofia przyszła na zajęcia sportowe.
Widzisz? Dobre na nogi.
Ale zdaje się, że Sofia wcale nie chce ćwiczyć. Momo jednak się nie poddaje. Bardzo się stara zrozumieć, co też Sofia chce jej przekazać.
Piłka. Chcesz zagrać w piłkę? O, mam pewien pomysł. Wiem, kto nam pomoże.
Świetna myśl.
Chodź, poszukajmy Lois.
Może ktoś inny zrozumie naszego gościa.
Lois! Hej, Lois!
Tak?
Chodź, mamy tu gościa z Francji.
Bonjour, je m'appelle Sofia.
Cześć!
Sofia chyba czegoś tutaj szuka, ale kompletnie nie rozumiem, co ona mówi.
Może strażaczka Lois domyśli się, o co może jej chodzić.
Um, może chcę e, wyhodować pomidora?
O, a może chce polecieć na księżyc?
Mnie się zdaje, że chce nadmuchać wielki balon.
O, już wiem! Chodzi jej o twoją drabinę.
Aha!
No pewnie. Sofia próbowała pokazać, że chce drabinę, żeby się na nią wspiąć.
Proszę bardzo.
Skoro nie chodzi o drabinę, no to o co?
O!
O rety, trudna sprawa.
Hmm.
Witam, zapraszam na wiadomości z Biggleton.
W Biggleton zjawił się gość z Francji. Wiem, że czegoś szuka, ale ma wielki problem, by to znaleźć.
Wszyscy próbują pomóc, ale nikt nie rozumie, co próbuje powiedzieć.
Czy ktokolwiek potrafi zrozumieć, o co chodzi?
A to znowu artystka Khadija. Jest zajęta tworzeniem kolejnego dzieła. Może ona rozszyfruje wiadomość Sofii?
Cześć.
Cześć, Khadija!
Cześć!
Czy pożyczysz nam kartkę i długopis?
Pewnie.
Może spróbujesz napisać?
Bardzo dobry pomysł. Nasz gość z Francji może napisać, czego szuka.
Nic nie rozumiem.
Ja też nie.
Nie znam francuskiego.
Ja też nie znam.
Mam pewien pomysł. Może byś to narysowała.
Bardzo sprytnie.
To doskonały pomysł. Rysunek na pewno każdy zrozumie. Ciekawe, co ona narysuje.
A.
A, szukasz kwiaciarki
A!
Już wszystko jasne.
Miley.
Sofia pokazywała, jak rosną kwiaty, bo próbowała odnaleźć swoją koleżankę kwiaciarkę.
Bonjour!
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 Ale miłe powitanie. Kwiaciarka Miley jest przeszczęśliwa, że Sofia przyjechała do niej aż z Francji.
Chyba zamierzam narysować coś jeszcze.
Ale jestem ciekawa, co to będzie.
Ja też, Momo. Co narysuje tym razem?
Jej!
Sofia narysowała portret swoich nowych przyjaciół. Ale piękna pamiątka. A to doskonała okazja do świętowania. Zapraszamy wszystkich do Biggleton. Tu każdy mile widziany jest. Zapraszamy wszystkich do Biggleton, bo tutaj się liczy przyjazny gest.
Choć nagle tu zjawiłeś się, to każdy zawsze ciepło przywita cię. Zapraszamy wszystkich do Biggleton. Tu każdy mile widziany jest. Uśmiech jest i słowo cześć. Przyjazna dłoń i uściski też. Zapraszamy wszystkich do Biggleton. Tu każdy mile widziany jest. Zapraszamy wszystkich do Biggleton. Wszystkich zapraszamy do Biggleton!
Tańce hulańce!
Tańce hulańce! Tańce hulańce!
Tańce hulańce!
Tańce hulańce!
To tańce hulańce!
To tańce hulańce!
Tańce hulańce!
Tańce hulańce!
To tańce hulańce!
To tańce hulańce!
Tańce hulańce! Biggleton, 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 Biggleton!
Opracowanie i udźwiękowienie wersji polskiej Studio Sonika. Reżyseria Izabella Bukowska. Dźwięk i montaż Marlena Korman. Dialogi polskie Patrycja Sobaszek. Kierownictwo produkcji Helena Siemińska. Wystąpili Martin Finch, Gabriela Derentowicz, Antoni Jędrak, Lena Chądzyńska, Bruno Owsikowski, Alicja Warchocka i inni.
Biggleton!